Potrzebował na to, żeby ustalić, czy tej wielkości inwestycja, czy jest planowana, czy nie.
Co się stało?
No. Znaczy, jakaś to jest katastrofa informacyjna.
Mhm.
To bez wątpienia.
Pani Małgorzato, witamy panią.
Witam panów, witam panie redaktorze. Ja chciałam powiedzieć, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja chciałam powiedzieć o tym, jak skandalicznie jesteśmy traktowani my, polscy abonenci, przez taką platformę, która nazywa się NC+.
Mhm.
Być może pan redaktor słyszał.
Słyszałem.
Otóż okazało się, że po połączeniu platformy Cyfra Plus i z platformą N mamy najdroższą telewizję satelitarną w Europie na poziomie około 50 euro, gdy w innych krajach europejskich, znacznie bogatszych, znacznie zasobniejszych, tam jest po 35, 39 euro. Poza tym Francuzi, którzy de facto są właściwie większościowym właścicielem platformy NC+, mają nas, Polaków, za idiotów. Prezes tej platformy NC+ powiedział, że my nie rozumiemy oferty. Faktycznie, my nie rozumiemy tego, dlaczego mamy płacić więcej, gdy otrzymujemy mniej. Kłamią nas już chyba od 2 tygodni, wciskają nam ciemnotę. I chciałam wszystkich Państwa, i panów redaktorów, i wszystkich widzów Szkła Kontaktowego zaprosić na Facebook, na profil Anty-NC+. Tam się spotkajmy i przeciwstawmy się korporacjom i wyzyskowi po prostu nas, polskich abonentów, przez Francuzów.
Mhm.
To wszystko, co chciałam.
Dziękuję pani Małgorzato. Ja niestety nie jestem na Facebooku, a pan?
Nie.
No to nie damy się zaprosić.
Znaczy raz wszedłem
No tak.
i to tyle.